Ta, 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 ta. No odbierajcie, kurde.
Halo?
Dzień dobry, pani Janka.
Ryrek. pięć złotych.
E, Dzień dobry.
Zadzwoń do kancelarii jakiegoś polityka jako zagorzały wyborca i praw komplementy i spytaj, gdzie byś mogł pieniądze z emerytury wysłąc, żeby wesprzec tak wspaniała osobistość.
Yy, tak, witam panią serdecznie. Ja dzwonię w sprawie korepetycji z matematyki. Dobrze się dodzwoniłem?
E, tak, tak, dobrze.
No właśnie. Powiem pani, jak u pani wyglądają lekcje.
E, to znaczy? W sensie, nie rozumiem za bardzo.
No ja bym chciał, bo, bo, ja, bo ja, ja, ja mam ogólnie dwadzieścia trzy lata, ale podchodzę w tym roku do matury podstawowej z matematyki.
Mhm.
I potrzebuję pomocy, ale jestem totalnie na maksa jełopem.
Okej.
I jeżeli chodzi o to, to nie, nie, przez pięć lat nie miałem styczności z matematyką w ogóle. Nie pamiętam nawet no nic prawie. I czy jesteśmy w stanie przez taki krótki okres czasu się przygotować, żeby chociaż na te trzydzieści procent napisać?
E, no myślę, że możemy. Myślę, że jakbyśmy zaczęli powtarzać te działy z matematyki albo rozwiązywać na przykład próbne i ja bym to tłumaczyła po kolei, jak zadanie zrobić, to myślę, że no trzydzieści procent wystarczyło.
Mhm. Mhm.
A pan jest z Gdyni? Czy...
Tak, pochodzę z Gdyni, ale bardzo często jestem też w Warszawie.
Aha, czyli online by miały być korepetycje?
No nie, no na pewno online chyba są mniej skuteczne, czy, czy nie?
E, no to zależy, bo ja też mam uczniów online i ogólnie no t- też dobrze im idzie. Myślę, że to też zależy od zaangażowania ucznia w dużej mierze.
Mhm, mhm. No dobra, ale kurde, ja chyba wolałbym jednak fizycznie się spotykać, bo tu pani mi w oko wpadła fajnie tak te zdjęcie. I na pewno by się lepiej uczyło mi, nie?
No okej, nie ma problemu.
Pani ile lat ma?
E, ja mam dwadzieścia.
To ty jesteś młodsza ode mnie i, i, i ale będzie śmiesznie.
<laughs> No ja uczę też osoby w moim wieku, także no. <laughs>
Ja mam dwadzieścia trzy lata, ty masz dwadzieścia lat.
Tak.
<clears throat> O, ale będę miał nauczycielkę.
No ale myślę, że to chyba nie jest żaden problem, nie?
No nie, ja lubię młodsze kobitki.
Okej.
Janka.
No dobra, no to wtedy w jakie dni by
A powiedz mi, jak się będziemy spotykać u ciebie, czy u mnie w domu, jak to będzie wyglądało?
E, no to raczej u mnie, bo ja nie dojeżdżam.
Mhm. A ty sama mieszkasz, czy z kimś?
Mm, Ja z kimś mieszkam.
A z kim?
Z rodzicami.
Z kim?
Z rodzicami.
To tak trochę niekomfortowo będzie chyba, co?
No wiesz, to tylko lekcja, więc jakby
No tak, ale wiesz, ja jestem troszeczkę starszy, tak mi głupio będzie, wiesz, przychodzić, tu rodzice. Może lepiej do mnie. Będziemy sami.
nie, to raczej odpada.
No przecież będziemy się tylko uczyć, tak? Przecież to jest tylko nauka. To co za różnica.
No tak, tylko że ja raczej preferuję, żeby ktoś przyjeżdżał, bo ja też nie mam za bardzo czasu na dojazdy.
No ja mogę po ciebie przyjeżdżać i cię odwozić. <clears throat>
Nie, raczej nie.
Ale dlaczego?
No bo jest, są korepetycje u mnie.
Mhm. No dobra, ile u ciebie godzinka korepetycji kosztuje?
trzydzieści pięć złotych.
trzydzieści pięć złotych.
Mhm.
Dobra, i na przykład jak zrobię dobrze zadanie, to wynagrodzisz mnie jakoś, czy nie?
Jeszcze raz mógłbyś powtórzyć, bo jestem na zewnątrz i słyszałam.
Czy jak zrobię jakieś dobrze zadanie, to, to jak wynagradzasz uczniów?
No mówię, że dobrze. <laughs> Zrobił ktoś zadanie.
Mhm, czyli chwalisz. No bo mi o to chodzi najbardziej, bo mnie to motywuje, wiesz?
Donek Spyl. pięć złotych. Zadzwoń tutaj o mieszkanie do kupna na ulicy Kaszubskiej w Wałczu dwóch piętro i zechciałbyś tam
Super.
No.
kupić, a resztę możesz tam wymyśleć, cena dwieście czternaście tysięcy dziewięćset, numer tel pięćset siedemdziesiąt cztery trzysta sześćdziesiąt osiem trzydzieści pięć zero.
Powiedz mi, kiedy by, byśmy byli w stanie yy, się pierwszy raz spotkać? Janka? Halo?
Halo?
Kiedy byśmy mogli się pierwszy raz spotkać?
No na razie nie wiem, bo nie mam przed sobą, bo jestem na zewnątrz, więc nie jestem w stanie sprawdzić.
No dobra, Janka, to ja do ciebie później zadzwonię. Troszeczkę tam sobie pogadamy, może przez kamerkę. Się lepiej poznamy, będzie się lepiej uczyło. Co?
No, może.
Dobra. To ja się troszeczkę ogarnę i ten, i, i, i zadzwonię do ciebie z kamerką. To po, po, poświrujemy, pogadamy i, i stwierdzisz, czy, czy dasz radę mnie...
Nie, nie wiem, czy to jest potrzebne z kamerką. Może być normalna rozmowa.
Będzie się lepiej uczyło. Będziemy, będzie, będzie łatwiej wiedza się wpajała, nie?
No, no nie wiem. <laughs> Okej.
Nie uważasz?
E, no nie wiem, nie wiem szczerze.
Mhm. A jak źle odpowiem, to, to pałę postawia, postawisz, czy nie?
Jeszcze raz?
Będzie jakiś dzienniczek, czy nie?
Z ocenami.
E, w sensie, czy sprawdzę, kiedy mam wolny?
Nie, z ocenami. Czy będziesz mi oceny stawiała? Że jak na przykład źle odpowiem, to postawisz mi pałę. Odpowiem dobrze, postawisz mi szóstkę.
Nie, raczej nie.
Nie, nie ma takich dzienniczków.
Nie. To musiałbyś znaleźć sobie innego korepetytora, żeby ci dzienniczek prowadził.
Znaczy ja nie chcę, żebyś mi stawiała, ty prowadziła dzienniczek, tylko ocenę jakieś, wiesz, żebym mniej więcej się orientował, czy dany temat potrafię, czy nie potrafię.
No to myślę, że jakby ci wychodziły zadania, no to będzie znaczyło, że potrafisz i się zorientujesz.
Mhm. No dobra. No to posłuchaj, to ja do ciebie zadzwonię tak za dwie godzinki z kamerką. Będziesz w domu?
E, raczej tak i nie uważam, żeby kamerka była ogólnie potrzebna.
Ale czego się wstydzisz?
<laughs> Ja niczego.
No to w czym problem? Ja, mi będzie się lepiej uczyło, jak się tak poznamy.
No, ale gdybym cię uczyła i tak na żywo, no to i tak będzie na żywo, więc nie widzę problemu.
No tak, ale wiesz, już pierwsze spotkanie będzie luźniejsze. A tak to na sp- spiętych gaciach przychodzić to trochę stres, nie?
No teraz jak rozmawiamy, to coś czuję, że ty gdybyś przyszedł, to nie byłbyś zestresowany.
Właśnie ja jestem bardzo zestresowany na żywo. Dlatego chodzi głównie mi o to, żebyśmy ten, ten pierwszy taki stres przełamali.
To przełamiemy na pierwszym spotkaniu.
Bo tutaj masz jasno, bo jasno w ogłoszeniu masz, że do każdego podchodzisz indywidualnie i wyrozumiale. To podejdź teraz też.
No.
To teraz też podejdź tak.
Podejdziemy na żywo, zrozumiale do tego.
Nie, normalnie do ciebie zadzwonię z kamerką za dwie godziny i pogadamy.
No nie.
No ale dlaczego?
No normalnie możemy porozmawiać, nie rozumiem <laughs> po co tak.
Dobra, odbierzesz z kamerką, nie wymyślaj. Zadzwonię za dwie godziny. Tak?
No dobra, zadzwoń.
No, papa. Nie, nie, ja nie, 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 ja jestem tak zmęczony, że ja kur...
Co ja gadam? Prze takie głupoty gadam, że to w ogóle śmieszne nie jest, ty.